Witajcie. Dawno nie wrzucałam tutaj żadnego filmiku i mimo że z wieloma z Was nie miałam okazji się spotkać tu w świecie wirtualnym, to z wieloma z Was już się spotkałam w świecie realnym, ponieważ zaczęła się szkoła i w związku ze szkołą spotykamy się na żywo. Skończył się ten czas naszej narodowej kwarantanny, skończył się ten e, trudny czas siedzenia w domu. E, mimo reżimu sanitarnego, jaki jest, możemy wrócić do e, spotykania się z ludźmi na żywo i do budowania relacji na żywo. E, jednak chciałabym zachęcić każdego z Was, e, żebyś w tym czasie e, powrotu do rzeczywistości nie zgubił tego, co najważniejsze, e, bo ja zauważyłam, że znowu weszłam w taki pęd, pęd życia, że ciężko mi się w tym wszystkim odnaleźć. I chcę Cię zachęcić, żebyś nie zgubił w tym przede wszystkim Pana Boga, ponieważ to On jest tym, który jest najważniejszy. Dlatego, żeby Go nie zgubić, warto Go zapraszać do każdej sytuacji swojego życia. Zachęcam Cię, żebyś, kiedy idziesz rano do szkoły czy do pracy, zachęcał, zapraszał Go do swojego życia, do każdej sytuacji, do tej sytuacji, która będzie w pracy, która będzie w szkole, do tej każdej lekcji, może do trudnego sprawdzianu, a może akurat do lekcji Twojej ulubionej. Możesz zaprosić Go też do tego, by był w Twoich relacjach, czy z rówieśnikami, czy z współpracownikami. Zaproś Go do każdej chwili Twojego życia, tej łatwej, przyjemnej, do Twojego odpoczynku również. Spróbuj znaleźć ten czas na odpoczynek i poproś Go, by pomógł Ci znaleźć ten czas na odpoczynek, bo czas dla samego siebie też jest ważny. A przede wszystkim, żebyś znalazł taką chwilę, dłuższą chwilę na spotkanie z Nim w ciągu tego dnia. Kiedy jesteś zabiegany, możesz też ten czas znaleźć po drodze. Kiedy jedziesz autobusem, włączyć sobie na słuchawkach muzykę chrześcijańską i spróbować się pomodlić, ale też warto znaleźć ten czas w domu, na przykład wieczorem, po całym dniu, porozmawiać ze swoim przyjacielem Jezusem, który chce być w tym wszystkim i chce być w tym pędzie, nie zagubił jego. Pamiętaj, Bóg Cię kocha niezależnie od sytuacji, czy jest taki czas trudny, czy jest czas łatwiejszy, czy jesteś w biegu i pędzie, czy masz czas, żeby się zatrzymać. Ale nie zmarnuj tego czasu, który był Ci dany wcześniej, abyś przemyślał wiele spraw, i nie zmarnuj też tego czasu, który jest Ci dany cały czas, ponieważ jest to czas, aby kochać Boga i aby kochać drugiego człowieka. Trzymajcie się z Bogiem.